Siemano wszystkim, witam Was na kanale K M G. W dzisiejszym odcinku będziemy próbowali sobie naprawić przepływomierz powietrza do Volkswagena Passata jeden dziewięć T D I. Ostatnim razem był on zepsuty, sprawdziłem komputerem sobie, bo tam był problem, że raz miał moc, raz mocy nie miał, tak? Podpiąłem komputer, no i wyskoczył mi, że przepływomierz jest zepsuty, tak? Wykręciłem go i ten... I sprawdziłem, co się dzieje jakby, tak? I się okazało, że... Tutaj mam już przyszykowane, że wyleciał z tego miejsca y, taki był drucik z opornikiem, no nie? I tu różne rzeczy są wstawiane. W niektórych jest opornik, w niektórych jest po prostu tylko diodka. I ten. I nie było tego. I się zastanawiam, czy to jest przyczyna tego, że ten przepływomierz nie działa, czy to, to jest coś głębszego, tak? Bo jeśli będzie coś głębszego, no to szczerze nie będę się w to bawił, ale tak naprawdę tą część mogę sobie wymienić, tak? Kupiłem sobie zestaw y, oporników. Y, gdzie jest to opakowanie? Aha, jest tutaj. No, kupiłem sobie taki zestaw oporników, także będziemy metodą prób i błędów y, podstawiać, y, wymieniać ten, te oporniki. Zacznę oczywiście od najmniejszego. I za każdym razem, jak wlutuję, pod, podepnę pod samochód i sprawdzę na komputerze, czy wyskoczy błąd przepływ, przepływomierza, czy nie. Jeszcze jazda jest tego typu, że oczywiście można go sobie ten, rozkręcić, ten przepływomierz. Zaraz Wam pokażę, że on jest zbudowany w ten sposób. O, tak to wygląda. Tylko on tu jest bardzo dobrze wciśnięty oczywiście, żeby nie było żadnego lewego powietrza, no nie? I tu jest skręcone na dwie śruby. Tak. Na dwie takie śruby. Tylko jest problem, żeby to wziąć i rozkręcić, ponieważ te śruby y, są zrobione na klucz Torx gwiazdkowy. Nie wiem, jak go nazwać dokładnie, nigdy nie pamiętam nazwy. Tylko że jest pięcioramienna ta gwiazda z dziurką w środku, tak? I to już potrzeba specjalistycznych kluczy i trzeba kupować specjalny komplet, żeby to odkręcić. Dlatego, że ja nie posiadałem tego, po prostu wziąłem szlifierkę, przeciąłem na pół i płaskim śrubokrętem to odkręciłem. Tylko trzeba uważać, żeby oczywiście nie pociąć niczego innego. I ten, i wystarczy je po prostu poodkręcać te śrubecki i wyciągnąć sobie tą część, tak? I w tym momencie będziemy próbowali wlutowywać sobie w to miejsce ten opornik. Ja mam najmniejszy jednoomowy i to chyba jest do dziewięciu ohmów, tak? Także zacznę od tego najmniejszego i Podłączymy do samochodu, sprawdzimy na komputerze, co wyskoczy. Jeśli będzie coś nie działało, to podepnę większy, a jak nie będzie działało na wszystkich, to po prostu kupię zestaw, w sumie to już idzie do mnie, zestaw oporników mniejszego niż, mniejszy jest niż jeden ohm, czyli jest jedna druga, tam jedna czwarta chyba i te sprawy, i będziemy próbować na nich. Bo mówię, mimo wszystko w tym momencie jest ciężko dostać, przede wszystkim jest ciężko dostać przepływomierz do tego modelu Volkswagena, przynajmniej w Anglii. A jak już jest, to kosztuje naprawdę horrendalne pieniądze, a zamienników, tak jak teraz żeśmy kupili tam za trzydzieści funtów chyba zamiennik, to ile on pochodził? Trzy miesiące, cztery, tak, i z powrotem jest ten sam problem, tak, na nowym jakiś aftermarketowym, chuj wie jakiej firmy yy, przepływomierzu, także musi być po prostu boszowski, a boszowski kosztuje kupę pieniędzy. Także spróbuję to naprawić, jeśli się uda, to będzie zajebiście, jeśli nie, no to będziemy myśleli nad kupnem po prostu nowego, tak? Ale mówię, ale filmik z tego zawsze można nagrać i pokazać, czy to i da radę zrobić, czy tego nie da rady zrobić. Tam na jednym forum czytałem, że jeden facet próbował to zrobić, to się z niego śmiali, że, że takich rzeczy się nie naprawia, że tak nie wolno robić i takie sprawy, tak? Także zobaczymy na tym eksperymencie, co to z tego wyjdzie. I co? Zapraszam do oglądania. Bierzemy się za robotę. Tutaj sobie już wziąłem ten najmniejszy oporniczek, wygiąłem pod ten kształt, który będę potrzebował. Wezmę go sobie, wlutuję w ten sposób. O, tak to ma wyglądać. Tak to wygląda w tym momencie. Złożymy go teraz do kupy i podłączymy do samochodu i zobaczymy, co wyjdzie na komputerze. Co tu się od Janie Pawła. Dobra. Dobra. Najpierw sobie sprawdzimy, co tu się urodziło w tym samochodzie, że on jeszcze nie, że on jeszcze nie chce jeździć. Zdaje mi się, że z powrotem ten przepływomierz był, bo założyliśmy właśnie ten tani, jak mówiłem wcześniej. Ale wolę sprawdzić, zanim się do niego dobiorę.
No, power supply voltage to było zawsze i nie mam pojęcia, do czego to dojść, ale i jest z powrotem Mass Airflow Sensor G siedemdziesiąt. Open or short to ground P eleven forty-four intermittent. Intermittent. Dobra, także sobie weźmiemy, zobaczymy, wykręcimy teraz, wykręcimy sobie teraz ten y, sensor i ten, zobaczymy, co mu się stanie, czy jest y, to samo co z tym. No jeśli tak, no to będę wiedział, tak, że to jest y, tylko wina tego, że przez to, co nie działa ten y, Air Mass Flow Sensor. I będę szedł w tym kierunku jakby, tak, dopasowywując ten właśnie oporniczek na tym przepływomierzu. I zobaczymy. Dobra, idziemy na zewnątrz i rozpinamy wszystko. A, wyczyszczę sobie jeszcze kody, żeby nie było. Klocki komputer. Idziemy rozkręcać dziada. E, no tutaj jest to samo, ale się trzyma, a z jakiegoś powodu nie działa. Spoko. Nie wiem, czy widzicie, o tutaj jest na samej górze i ten drucik jest wlutowany tak jak trzeba, także to będzie inna przyczyna tego, że ten Air Mass sensor nie działa. Spoko, ale spróbujemy tak czy siak. Dobra, to jesteśmy teraz w samochodzie, wezmę go sobie, odpalę, niech pochodzi chwilę. Później go zgaszę i zobaczę, czy wyskoczy błąd na komputerze. Ale to myślę, że już wystarczy. Wezmę go, wyłączę i sprawdzimy, co tu nam pokaże komputer. O, no codes presence. Super, trzeba będzie się przejechać samochodem i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po dłuższej jeździe. Na razie wezmę i zostawię to tak, jak jest, tak? Pojeździmy i zobaczymy. Tego dziada na razie odłożę na bok. <coughs> No i za jakiś czas nagram resztę filmu, tak? Dobra, to na tym teraz kończymy. Do zobaczenia za niedługo. Hejka.
Spoko, teraz idzie. Dobra. To teraz sobie podłączymy pod O B D komputer jeszcze raz i sprawdzimy, czy turbo nie przeładowywuje. Nie, kochanie?
Tak.
Kasiu, papi, monianiu, kuźwa.
Będziesz wszystko by tego było.
Ha, tak.
Beautiful piece of equipment.
Paranoja. Nie pamiętam tylko, gdzie to było. Te ustawienie.
Mogę już włączać?
Tak, włączę ja ci, no. Vehicle selection.
Mam telefon jako mailami. Mogę?
Tak, jedź, jedź, no. To dziewięćdziesiąty dziewiąty, nie?
Aha. Tyle go naprawię, że powinieneś wiedzieć.
Nigdy nie pamiętam.
A twój?
Który?
Mercedes.
Yy, osiemdziesiąty dziewiąty.
Dobra. A B M K?
dwa tysiące dwa, dwa tysiące trzy. To są moje samochody, to wiem. Także na dzisiaj to by było na tyle. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że ten, przejechaliśmy się samochodem po mieście i pozałatwiali różne inne sprawy, tak? Także zeszło nam trochę i na komputerze nie wyskoczyło nic, co by wskazywało, że przepływomierz nie działa, czy wykazuje jakieś dziwne zachowania. I jeszcze chciałem wam powiedzieć dokładnie, jaki ja wlutowałem tam ten opornik, tak? Bo jazda była tego typu, że byłem przekonany, że to jest ten najmniejszy, jaki jest w tym komplecie. A to się okazało, że jest, zaraz wam powiem według schematu, tak? Bo ja tutaj mam schemat taki w tym wszystkim. I to był, proszę Państwa, co tam, żabo? To był dziesięcioomowy z tolerancją pięć procent. Tak. To był taki, z takimi paseczkami, jeśli dacie radę zobaczyć, tak? Złoty, brązowy, czarny, brązowy. I zadziałał za pierwszym razem bez jakichś większych problemów. Nie bawiłem się w podmiankę tego wszystkiego, skoro działa, to nie będę dotykał, tak nie będę kombinował więcej. Także co, mam nadzieję, że to komuś pomoże cokolwiek, że da radę zaoszczędzić pieniądze. For me, thank you. I co, trzymajcie się ciepło i do następnego, cześć. Cześć, żabeczko. I love you.